Cześć, to znowu ja, niestety. Dzisiaj przyszedłem do was z fajnym perkiem, o którym kompletnie zapomniałem, a wydaje mi się, że może być dość mocny. Mowa tu o tej śmiesznej pułapce na palety od Ellen Ripley, czyli najnowszego surwa dodanego w DLC z Alienem. Działa ona w bardzo prosty sposób. Po naprawieniu 50% generatora nasza pułapka jest gotowa do użycia. Następnie musimy podejść do zrzuconej palety, żeby ją na nią założyć. W ten sposób forsujemy killera do ominięcia i zostawienia tej przepięknej palety, bądź zniszczenia jej, co sprawi, że będzie on spowolniony o 50% przez 4 sekundy. Czyli generalnie na dość długo. Dzięki temu możemy trzymać się jednej lupy przez dłuższy czas, bądź po prostu zrobić większy dystans, przez to, że zabójca oberwał naszą pułapką. Może najlepszy perk to nie jest, ale ja lubię sobie dobierać i testować jakieś śmieszne rzeczy do buildów. Także lecimy do gierki i sprawdźmy tą pułapkę śmierdzącą. Zapraszam do oglądania. Wziąłem sobie offering na The Game'a, bo stwierdziłem, że to będzie mnóstwo palet i... O, Dredge. To ciekawie. Stwierdziłem, że to będzie mnóstwo palet i będzie fajnie sobie działać ten perk tutaj, raczej. Tylko że no mamy problem, jak gramy na Dredge'a, bo on sobie łatwo te palety może omijać, więc w sumie go to nie rusza, czy jest jakaś pułapka nałożona, czy nie. No ale co, no trudno, no, <laughs> wybrać killera się nie da niestety. Także co, no plan jest prosty, dobijamy 50% na generatorze. To się niestety tutaj nie uda, bo kręcimy go w trzy osoby, ale trudno. Dobijamy sobie te 50%, aktywujemy perka, idziemy szukać killera. Jak widać, również mam dobrane tutaj trzy perki pod lupowanie się, czyli Made for This, Resilience oraz Windowsy, żeby się nie zgubić, żeby widzieć te wszystkie palety. Przyda mi się taki build, bo jednak będę musiał tego killera później wziąć na siebie, no nie? A na pewno z tym będzie łatwiej. Jakkolwiek sensownie go wylubować, się troszeczkę przestraszyłem. Niestety pułapki aktywnej nie mam. Tu raczej nie chcę marnować tych palet, więc ja sobie odpuszczę. On jest dalej na mnie? Jest. Dobra. No co to jest? Kto to wymyślił? Gdzie on jest? Tu. On się też troszeczkę gubi z tego, co widzę. Chyba muszę na tą paletę iść, no nie? Chyba ta... Ej, brawo. Tamtych palet przy kiblu nie chcę marnować, bo one są po prostu zbyt dobre. Dlatego zrobimy sobie jakiś dystans, chyba że mi odpuści w ogóle. No, chyba mi odpuścił, więc wypadałoby znaleźć jakiś generator. Dobra, no bierzemy chyba ten w takim razie. Albo nie. Albo tak. Ja po prostu chcę dobić tą pułapkę i go mogę brać na siebie. Wypadałoby ją zbodyblokować, ale są rzeczy ważne i ważniejsze, prawda? Ona pod paletą leży, ale... No. I tak był naprzeciwko tej dziury, tak że nie dałbym rady. W sensie po drugiej stronie.
Ty, prawie spadłem na dół. Idź go ściągnąć tym Jake'iem. Ja go mogę wziąć na siebie. Okej. Dobra, czy ja chcę zrzucić tą paletę? A zrzucę. Myślałem, że pod to wejdzie. Dobra, bierzemy go na drugi koniec mapy, żeby nie poszedł pod hak. To jest bardzo fajna paleta, ale lepiej by było, jakbym użył jej dopiero z tym swoim perkiem. Gdzieś poszedł, także bardzo dobrze. Bo wiadomo, im więcej miejsca do obkrążania jakby tej palety, tym lepiej, no nie? Bo on, killer prawdopodobnie nie będzie chciał jej zniszczyć. Chociaż ten nie za bardzo ogarnia grę, z tego co widzę. Więc wydaje mi się, że może chcieć niszczyć paletę, jak tylko popadnie. Nawet nie skapnie, że tam jakaś pułapka jest. On w ogóle pod paletą leży. Nie leży, leży, tak. Że ta paleta jest... Nie leży pod paletą, wejdź pod paletę. Ej, nieważne. Tu go zmacamy. Zdążę. Nie wiem, co on zrobił, szczerze mówiąc. Gdzie on jest? Co on robi? On jest jakiś pijany, przysięgam. No patrz. <laughs> No dobra. To kolejna runda. Ja dalej tej pułapki nie mam załadowanej. Chyba że na chama podejdę do jakiegoś generatora. Już nie wiem, czy to jest dobry pomysł. No dobra. Ładujemy. I pyk, dobra. Teraz możemy go brać na siebie. Fajnie by było w sumie, jakby przyszedł za mną, bo tu jest taka fajna paleta. Aczkolwiek nie wiem, gdzie on... A, tu jest, dobra. Wybieramy go na siebie. Halo, panie zabójco. No fajnie się zgliczowały te deski. Jest killer. Gdzieś na dole chyba są. Może jak przeskoczę parę razy przez paletę, to przyjdzie do mnie. Oni są tam. Dobra, to ja się biorę za generator. Bo wiecie co, ja zejdę na dół i po prostu on jak mnie zobaczy, to pobiegnie za mną. Ja nawrócę sobie tam daleko do tej fajnej paletki. Ewentualnie nawet tutaj mogę go... Chociaż jest zjarana... Jedna paleta, okej. Dobra, to zapraszam. Okej. Było dziwne. Tu jest w ogóle paleta już zniszczona, więc... O, proszę bardzo. No i on będzie spowolniony, my robimy dystans. On jest strasznie spowolniony, to jest aż 50% i aż na 4 sekundy, także bardzo dobrze. On do jakiejś szafki chce wytepać, ale widzę, że mu tu nie wyszło.
Także co, no lecimy tu. Ja mnie zostawił. Nie wiem, czy on Maker Choice'a nie ma, bo ktoś tam sobie krzyknął, chyba przy ściąganiu Jake'a. I on tam cofnął, więc najprawdopodobniej to jest Maker Choice w buildzie. Chyba go gdzieś tu słyszę znowu. Może jest na dole. Bardzo prawdopodobne, że jest na dole. Zdążymy jeszcze raz naładować tę pułapkę. No, jeżeli sam będę kręcił ten generator. To nawet nie idzie. On jest naprawdę jakiś pijany. To tak potężnie pijany. Przyjdzie tu? Nie przyjdzie. Nie, nie przychodź tu. Idź sobie, proszę. O, dziękuję. A, kurwa. No dobra, trudno. To użyjemy tylko raz pułapki w tym meczu. Ale lepiej raz niż w ogóle, nie? Okej. I mógłbym tak na chama psuć wszystkie skillchecki, o. Żeby tylko naładować sobie pułapkę. No dawaj, jeszcze jeden skillcheck. Jeszcze jeden, dobrze. Dobra, ona sobie poszła. Killer do nas przyszedł, bardzo dobrze. Idzie za nią. Elegancko. Może sobie jeszcze naładuję. Dobra. Lecimy teraz na paletę. Od razu chyba predropuję i zakładam pułapkę. Co teraz zrobisz? On sobie poszedł po prostu. Okej. Fajnie w ogóle wygląda ta pułapka. Fajnie, że to widać, no nie? Pułapka jest chyba aktywna przez 120 sekund bodajże na jednej palecie. W sensie na tej palecie, na której założyliśmy pułapkę. Także to też jest na pewno sporo. Ale jednak lepiej jak killer od razu zniszczy, nie? Nea jest goniona i Nea ma na sobie 0 haków. Także no niestety temu Drezowi coś nie wyszło w tej grze. Ale Yui ma też hooka, także jakiś tam progres niby zrobił, nie? Przynajmniej nie zrobił 0 haków jednego. O, chyba gdzieś tu jest. Ona jest tutaj, czy gdzie ona jest? I no nie mam pojęcia, gdzie oni są. Znowu go słyszę i znowu nie wiem, gdzie jest. I znowu ją goni. Oni są na dole chyba. No niestety, jak nie będzie są, to nie pomogę. No chyba mogę zejść na dół, zobaczymy, czy gdzieś tu są. A, byli tam. Ja tak się wyciąga pod paletę, to chyba nie zdążymy, chociaż zdążymy jednak. Kurwa, co ty zrobiłaś? No Włady, blokuj go. O.
Okej. No, niestety pułapeczki brak. Co on zrobił? A ja zawijam stąd. To jest takie, że on jej prawdopodobnie nigdzie nie doniesie. Przez to, że ją puścił. Jakby się wyczołgała gdzieś tam do rogu, to na pewno jej nie doniesie. Ale wypadałoby ją podnieść ogółem. On ją podniósł. Nie ma problemu. No ja nie mam jak zbodyblokować niestety, ale Yui da radę. No dobra, to zawijamy do bramy. Podejdź. Rusz się, no. Kurwa, chcę sobie pobiegać. No nie widzisz, że chcę pobiegać, to spierdalaj stąd. Kurwa mać. Nie idzie mi to. Yui jest goniona i niestety Yui ma defuka na sobie. Ale ten mecz się dłuży, nie? Aha, on stwierdzi, że on ma wyjebane. A, ona tu jest. Okej. Okej, spoko. Ona też sobie uciekła. Nie ma sprawy. Wydaje mi się, że Nea też jest przy bramie. Wyleczyła tak w ogóle. Także co, no chyba uciekamy. Urwiwet. Nice. W końcu. Dobra, w tej grze offeringu żadnego nie brałem. Trafił się Macmillan, także raczej nie jest źle, aczkolwiek Shelter Woodsy to nie jest jakaś mapa, którą szczególnie lubię. Wręcz przeciwnie, powiedziałbym, że no jest to chyba według mnie najgorszy Macmillan. Tam Corrupta chyba tak w ogóle. Sprawdźmy, czy w mainie jest generator. No jest. Jest odblokowany. Hex mu jakiś poszedł, co jest? To co, klasyczek, nie? 50% gena i lecimy po killera. Tylko że nie wiem, jak działa ta pułapka, jeżeli killer zniszczy sobie umiejętnością palety, bo jeżeli taki Hillbilly może zniszczyć paletą... Co? Piłą palety, co ja powiedziałem w ogóle? Jeżeli Billy może sobie zniszczyć paletę piłą i to nie zadziała, no to wtedy dupa, ale wydaje mi się, że to mimo wszystko będzie działać. W ogóle strasznie szybko robimy ten generator, jest nas tylko dwóch tutaj. No i co? Gówno. Musimy doładować sobie tą pułapkę do końca. Gena w szaku nie ma. Bo jest obok szaka i jest ludzi zablokowany. Gdzie jest generator jakiś? Ja potrzebuję tylko dosłownie tapnąć go. Okej. Tam jest wieśniak, tam raczej nie chcę iść. Corrupt jeszcze działa? Już się powinien kończyć, nie? Nie wiem, ile zostało mu do końca, ale i tak ją powalił, także tak się odblokował.
Dobra, pyk, mamy naładowaną. Więc lecimy ją ściągnąć. Przy okazji go weźmiemy na siebie, ewentualnie będzie na odwrót i wezmę go na siebie, zanim ją ściągnę. Mamy tu parę fajnych palet i leci za nami. Nie wykręcisz tak, ziomeczku. Ta paleta raczej nie jest zbytnio bezpieczna. Umiesz ty się kręcić jakąś tą piłą? Po prostu idzie przed siebie z tego, co widzę. Nie bardzo mu to wychodzi. Okej. Masz pułapeczkę. Nie no, co jest z tobą nie tak, bracie? Trzeba low pro. <laughs> Nie, gościu, ty. Co ty robisz? Ja pierdolę, ja w niego nie wierzę, on nie potrafi w paletę trafić. <laughs> Odpuścił. Dobra, nice. Pułapka zadziałała. Aczkolwiek nie wiem, czy go to spowalnia, jak jedzie piłą. Raczej nie. Ale no, trzy podejścia, żeby zniszczyć paletę z piły, nie dał rady. Poddał się. Użył do tego nogi. Niesamowity człowiek. Gdzie się tacy ludzie biorą? Naprawdę, to nie jest takie ciężkie, żeby trafić w paletę. O kurwa. Nawraca do mnie. Lecisz za mną? Paleta poszła i to chyba panicznie poszła paleta. Masz za to w ryj. Chodź za mną, dawaj. O, leci. Chyba go sprowokowałem. Zobaczymy, jak mu pójdzie w szaku z tą piłą. Nie dasz rady. Oj, zapomniałem, że on bambuzla ma. Ej, bo tu nie ma tej palety. Dobra. Spokojnie. Ja myślę, że możemy odpuścić. Kurwa. Jest dużo tego otwartego miejsca. Dobra, na szczęście on jest zjemany. Aczkolwiek dużo to otwartego miejsca jest mimo wszystko. Chłop co robi. Taka fajna to paleta jest w ogóle. To było nawet ładne, to muszę przyznać. Aczkolwiek nie udało się. To się raczej też nie uda. Chociaż, no prawie, prawie. Aczkolwiek trochę za bardzo skręcił. Ale przeleciał. Ale coś tam próbuje, nie? Najważniejsze, że próbuje, może się w końcu nauczy. Dobra, zmieniamy taktykę. Lecimy tu.
That's quite big.
Ole hitboxy, co jest? Nie spodziewałem się, że to tak działa. Znaczy pewnie to jest normalne w tej grze, ale ja się nie znam, no ale jak dla mnie to trochę takie zjebane hitboxy były, no ale dobra. Mogłem zostać tam w tym jednym miejscu, ale trochę mi się już nudziło i stwierdziłem, że ja chcę w inne miejsce. No i prawdopodobnie gdyby nie te hitboxy, to by było super. A może to najnormalniejsza fizyka gry. Kończy mi się endurance. Mi się to trochę nie podoba. Ale spokojnie. Ups, nie, spokojnie, to się znowu zablokowałem. Kurwa, ile tunelarzy w ogóle jest w tej grze, to jest niesamowite. Ja pierwszą grę, jak próbowałem nagrać z tą pułapką, to wisiałem sobie dwa stage. To raz, wisiałem dwa stage na jednym haku. A dwa, zostałem stunelowany do śmierci. I niestety z jakiegoś powodu nie było żadnej sensownej palety na mapie. No i umarłem sobie. Nie zrobiłem nic. Ani nie polupowałem się z killerem, ani nie użyłem perka, ani nie pokręciłem genów. No, miałem tam chyba 4000 punktów czy 5. Także gierka nie była zbyt ciekawa. Podnieś, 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 podnieś. No podnieś. Nice. Dobra, zawijamy stąd. Ciekawe, czy poleci za mną, nie poleci za mną. Ją wypadałoby podnieść ogólnie. No on widzę, że zawraca już tu. Tu się trochę boję, szczerze mówiąc. A może stąd pójdę. Mam Made for This, więc będę dosyć szybki. Mam też Resilience'a. To jest zajebioza. Ona podniesiona, także git. Nie będzie są bramy. To jest troszeczkę problematyczne. Jedna wydaje mi się, że będzie gdzieś tam obok szaka. Też nie jestem pewny. Ona znowu leży. Podlecz mnie. Gdzie są bramy? Chyba nie widzę stąd. Albo jestem ślepy. Nie wiem, poradzimy sobie. W każdym razie ja ją chcę podnieść. Czemu ona się nie podnosi? Ona się czołga. Nie wiadomo czemu. A tu jest brama, dobra. Bo ona pod paletą jest w ogóle. To nie zrzucaj palety tym Quentinem. No ja pierdolę, no myślałem, że od razu odpali tę piłę. Może ja się zaraz wyciągam pod paletę. Co tu się dzieje? Nie otwieraj tej bramy, nie uciekajcie stąd. Bo to się źle skończy. Trzy osoby leżą, także to jest lipa. Coś mi się wydaje, że on się wywali zaraz. Albo nie. O, coś mnie dotykał. Nie, on zrzucił tę paletę. Jak Pili mu wyjeżdżał z M1. I on teraz nas nie podniesie. Ona w ogóle na 9-9 już jest. Dawaj, podnieś ją, podnieś, podnieś. Dobrze. Jeszcze mnie.
Halo, ktokolwiek? Chodź tam, Meg. Dawaj, dawaj, dawaj. Ładnie. Dobra, chodźmy się zresetować może po prostu. Tak będzie najlepiej. Tak będzie najlepiej dla nas wszystkich. Szkoda tylko, że zgubiłem swoich teammateów. Aktualnie nie wiem, gdzie są wszyscy. Jak tam sytuacja? Tak na rannego to, no właśnie, trochę ryzykownie. Wydaje mi się, że mogę zaryzykować i podbiec do tamtego, żeby go podnieść. No, nie klikaj nic. A, ja mam Made for This w ogóle, więc Endurance'a dostaję, jak podnoszę. Faktycznie, zapomniałem. Dobra, zawijamy stąd. Tu jakiś item w ogóle leżał. Chodź tym Felixem, wyleczymy się. Może ja pierwszy z tym Resilience'em. Okej, nie, nieważne. W ogóle to on tu idzie, jak coś. Ja się zablokowałem lekko. Kurwa. Dobra, ale co teraz? Bo ona sobie leży znowu. Może ja po nią pójdę. Czy mamy tylko tą bramę otwartą, czy druga też jest otwarta na 9-9? Nie otwieraj jej. Co ty robisz? Aha, bo ona nie jest otwarta na Ja jebie. Ja nie wierzę w to, co właśnie zobaczyłem, nie? On się poddał? Nie, on jakiegoś laga dostał z dupy. Dobra, wybiegamy stąd. Chociaż się boję, że tam czas się skończy. No, nie wiem, po co ono to otworzyło? Po co ono w ogóle... O, myślałem, że się wywiglowała, Jezu. Dobra, no mam nadzieję, że ją ściągną, bo oni się tam leczą, nie? Ja na hama mogę go wziąć na siebie, gdzieś go wywalić na drugi koniec mapy, tylko że ja się pewnie wypieprzę prędzej czy później. Zobaczymy, czy kampi, czy nie. Chyba nie kampi. A, bo on goni kogoś już. No dobra, to chyba na luzie uciekamy, nie? Tu nie wykręci zbyt bardzo tą piłą między tymi drzewami. Okej, <laughs> ale ładnie go wywaliła na bok. No co, no fajny meczyk, fajny.